Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, to już dzisiaj jest ten dzień, w którym musimy pojechać z Oliwią do okulisty. A po co? Ponieważ ma kontrolę i zobaczymy, czy Oliwia jeszcze musi nosić okulary, czy już nie.
A jak nie, to sobie zamówię takie same, tylko z mniej mocnymi szkłami.
Czyli takie zerówki tak zwane.
Mhm.
Nie no, e, myślę, że, że na dziewięćdziesiąt procent jeszcze musisz nosić okulary, ale mam dla Ciebie propozycję.
No.
E, ponieważ troszeczkę masz porysowane te szkła i myślałam, żeby Ci zmienić je, to też możemy poprzymierzać inne okulary, zobaczyć, jak będziesz się prezentowała w innych oprawkach. A Wy, drodzy widzowie, decydujcie w komentarzach, w jakich okularach Oliwii jest najpiękniej. Czy chciałabyś mieć teraz jakąś zmianę?
Nie.
No ale chociaż spróbujesz, co? Przymierzyć inne wzory.
No.
I jak Ci się coś spodoba, no to wtedy pomyślimy, żeby jednak kupić inne okularki.
Dobra.
Ja wiem, że Oliwia kocha swoje złote, ale może się teraz przekonasz do kolorowych. Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie mów nigdy. Boisz się tej wizyty u pani?
Nigdy. No, no pewnie y, mi wpuści krople do oczu i nic nie będę widziała.
I będziesz miała takie duże źrenice, nie? Po tych kroplach, bo one rozszerzają źrenice. Ale to tak będzie taki efekt przez dwie trzy godziny i potem wszystko wróci do normy
No. No ale przez dwie trzy godziny to, to, y, to, da, to tylko mi się zmniejszą źrenice.
i będziesz troszeczkę gorzej widziała. No tak to działa.
Trochę. Wcale, w, w, mocno będę gorzej widziała.
Oliwia chodzi do okulistki mniej więcej raz na pół roku. No może troszkę częściej. No i cały czas, proszę tak blisko do kamery nie podchodzić. Cały czas, <laughs> ej, no nie. Liczymy na to, że już w końcu oczka będą zdrowe. Co jeszcze chciałam powiedzieć? A, że po okuliście mam dla Ciebie niespodziankę.
Jaką?
Jedziemy do babci i zabieramy tam widzów. Tylko musimy się zapakować, w sensie spakować niezbędne rzeczy. Ja muszę do babci wziąć takie dokumenty, a ty grzybki. I teraz będziecie pytać, halo, jakie grzybki? Obiecałaś babci, że zrobisz jej do gry takie grzybki pionki, bo babcia chyba zgubiła ze dwa i miałaś je robić długopisem trzy D.
Grzybobranie. Nie, bo dziadek, bo dziadek je y, tą grę skądś przyniósł.
I nie była kompletna.
No.
No to pokaż, jakie grzybki wczoraj zrobiłaś wieczorem.
I nawet to nie było instrukcji obsługi.
Aha, ale ty pokazałaś, jak grać w tą grę. No my też mamy grzybobranie.
No, no bo y, to jest takie samo grzybobranie jak, y, jak mamy w świetlicy.
Dajcie znać, czy znacie tą grę, bo Oliwia ją kocha, uwielbia. Te grzybki, które Oliwia wczoraj robiła, to jednak nie były robione długopisem trzy D, tylko czym? Modeliną.
Kalina.
Tak, i według mnie wyszły przepiękne. Sprawdzimy u babci, czy pasują do jej planszy. Zobaczcie, jakie ładne grzybki. Oby tylko pasowały. Nie wiem, bo jeżeli chodzi o wzór tych grzybków, to wzięliśmy z naszego grzybobrania, ale babcia ma tą grę z zupełnie innej firmy. Rozgadaliśmy się, a tak naprawdę już musimy wyjeżdżać, jeszcze mamy dziesięć minut i, i wychodzimy. Trzymajcie kciuki za Oliwię, żeby przetrwała u pani okulistki. Chociaż ty jesteś odważna, nie? Już tyle razy byłaś, że się przyzwyczaiłaś do tych wizyt.
Mhm.
No i oczywiście doradzajcie w sprawie tych okularów, czy Oliwia ma je zmienić, czy jednak zostać przy swoich złotych.
Piszcie, żeby zostały.
Czekaj, czekaj, nigdy nie mów nigdy, jak ci się inne spodobają, to uwierz mi, będzie mama, kupisz mi te, nie wiem, fioletowe albo te z kotami.
Nigdy.
Wiesz, że mogą być takie, że na przykład tu będą miały małego kotka. No i wtedy to już będzie koniec. To już Oliwia przepadnie. Dobra, drodzy widzowie, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i przypominamy Wam, że odcinki dodajemy od poniedziałku do piątku o piętnastej, w weekendy o ósmej trzydzieści. No ja się teraz rozłączam i widzimy się tam na miejscu u pani doktor. Skupmy się, bo nagrywam. Możecie powiedzieć coś miłego.
Skupiony jestem.
Ty trzymaj kierownicę. Ja chciałam tylko wyjaśnić jedną rzecz, ponieważ nie było wczoraj odcinka. A dlaczego nie było odcinka? Bo chcieliśmy odpocząć od internetu, ale już jesteśmy i dostaliśmy mnóstwo wiadomości.
Jeden dzień też jest potrzebny, żeby...
Tym bardziej, że nagrywamy dla Was codziennie, więc nie macie co narzekać, bo naprawdę staramy się dodawać regularnie odcinki.
Ale to też nie był taki dzień typowo wolny, że leżeliśmy, bo szykuje się pewien gruby projekt, o którym wam kiedyś jeszcze powiemy i na pewno o nim będziecie wiedzieć. I to też było związane z tym.
No nie zawsze mamy też czas na to nagrywanie.
Dokładnie.
No taka jest prawda, że mamy też mnóstwo innych spraw poza YouTube'em.
Coś, co, coś dla was szykujemy specjalnego.
Serio?
No, ale nie powiem jeszcze co.
I tak obiecuj, a jak nie wyjdzie nic z tego, to potem będzie klapa.
To się przyznam, to się przyznam.
Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go. Przyjdzie czas, to będziemy wam opowiadać, o co chodzi. A teraz naprawdę pędzimy, to znaczy pędzimy. Jedziemy przepisowo, żeby nie było.
Pędzimy według przepisów.
Bo dokładnie za dziewięć minut Oliwia ma wizytę u okulisty. Na szczęście jesteśmy już dosyć blisko. Zimno ci?
Tutaj.
Słuchaj, czekamy w kolejce. Przed nami są jeszcze dwie panie, więc to jest idealny czas, żeby powybierać okulary. Co ty na to?
Dobra.
No to chodź. To zdejmij swoje, połóż sobie tutaj, żeby było bezpiecznie.
Uuu.
Te są dla mniejszych dzieci. No ale załóż sobie.
Żeglarze lubią tak, bo jak są na jeziorze na przykład, no to, to, to jak jest słonecznie, to się tak...
Ja bym ci proponowała na przykład takie oprawki.
Nawet jeszcze pasują.
<laughs> Dobra, odłóż, tylko ostrożnie.
No.
A weź takie przymierz. Troszeczkę różowe. I teraz się pokaż.
Nie, tak, w takich nie.
A tam jest lustro, to chodź, tutaj jest lustro, przejrzyj się, bo ty mówisz, że nie, ale ty jeszcze siebie nie widziałaś.
Ale, ale niewygodnie.
Niewygodnie ci.
No, no mówię ci, że mi niewygodnie.
Nie wiem, nie słyszałam. To szukamy dalej.
Odłóż. Odłóż.
Aha, już odkładam. One były tutaj na górze. Czy któreś ci się podobają, tak jak patrzysz?
Nie.
A taki kolor?
Nawet ładne.
No to dawaj, zobaczymy.
Tylko to są takie koci.
No bardziej mają kształt koci, takie bardziej są pociągłe.
No, a w tej
Dopóki wyprzedamy.
No spróbuj, słuchaj, zawsze warto
koci.
Wie pani, chcemy sobie po prostu odświeżyć, odświeżyć kolekcję, więc
przymierzyć. A nóż widelec, tak się mocno rozszerzają.
Hmm?
chcemy się trochę pobrać.
No nie wiem. Pójdź do lusterka, bo i tak musisz sama siebie zobaczyć i ocenić. No i co ty sądzisz?
Piu!
Ładnie.
No.
Ładnemu we wszystkim ładnie, wiesz jak jest.
Patrz. Piu!
A tam wam pokażę tatę. Tam chodzi. I rozmawia przez telefon.
Ale dziwne, że
Zaraz do nas dołączy.
to a tutaj są gwiazdki.
Dziwne, że tak się rozszerzają. A takie szalone, ponieważ są niebiesko-czerwone.
Nie.
Nie, nie są w twoim guście. Takich rzeczy to...
O, moje okularki.
Tak, te są twoje. Masz rację. Nie, te nie są twoje, bo mają takie końcówki morskie. Zobacz sobie jeszcze czarne, ty lubisz czarny kolor. I widzę, że ciągle zakładasz swoje z przyzwyczajenia. I teraz spójrz na mnie.
A ty też nie.
Dziwny ten kształt jak dla mnie, ale te jeszcze mi wpadły w oko. Te są fajne.
A wiesz co?
Które? Te?
Nie, te, te co zakładałaś, to są nierówne.
Mhm. Jeszcze sobie te zerknij.
Nie.
No chodź, no to chodź tam. Pójdziemy do lustra.
A jakbym sobie zrobił taki ten e, przeciwsłoneczny?
A w domu sobie obejrzysz te zdjęcia, co ci zrobiłam i sobie porównasz siebie z boku. No jak?
No, te są takie jak pierwsze, czyli niewygodne.
Mhm.
Um,
Rozumiem. Tak, to są bardziej takie arbuzy, tylko one już chyba będą na ciebie za duże.
it's arbuzik.
Ej, super!
<laughs>
Bardzo ładnie.
Ale duże.
No a teraz takie duże są modne. To musisz pomyśleć, czy wolisz swoje takie delikatne złote, czy jednak z kolorkiem.
Chyba mają takie delikatne złote.
Jednak to zdejmij tą propozycję swoją z oczek, a ja ci pokażę coś mega szalonego, różowego.
Ale to...
One są kocie. Mają taki kształt kota.
No.
Testujemy.
Jak taka Karyna.
Jak to ryna? Nie, ej, ładnie. Tato, ładnie? Ciężka sprawa z tą Olianą. I jeszcze mam takie.
Nie.
Nie, też nie?
Kolor, kolor jest za mocny.
Za mocny, czyli ja szukam ci kolorowych, żeby cię przekonać do czegoś zupełnie nowego, a ty wolisz takie przezroczyste.
No.
Ale te, wiesz co, naprawdę sztosik. Dobra.
Spacer miał.
<laughs> Patrz, jak ci pasują do kaczki.
No, wyglądasz jak minionek. Wyglądasz jak minionek.
Jestem minionkiem.
Zobacz siebie sama.
Jestem minionkiem.
Minionek, zobacz siebie sama.
Bene?
Te nie, te są za wielkie.
Za duże.
Wyglądasz jak mucha C C. I co?
Jak to szkło będzie takie duże.
Nie. Zaraz będziemy wchodzić do pani okulistki. Wiesz o tym. Dosłownie za moment. O, już wystarczy, dziękuję.
To jeszcze sobie naleję. To tylko ty też chcesz? A zobaczysz, czy...
Tata, chcesz wody?
Nie. Ja się do mnie piję łyka.
Tak, bo mi bardzo dużo nalałaś. Dobra, może już wystarczy. I siadamy sobie. Czyli chyba nie będzie nowych okularów. Jeszcze się zastanowimy w domu, popatrzymy na te zdjęcia, które zrobiliśmy. I wy też nam doradzajcie, w których było Oliwii lepiej. W tych, co teraz ma, czy w takich kolorowych. Słuchajcie, dziwna sprawa. Jak wiecie, Oliwia miała iść do okulisty, a tu się okazało, że niby ciebie zapisaliśmy, mieliśmy tą kartkę z datą i z godziną, a w rejestracji pani powiedziała, że nie ma nas w systemie i przepisała nas na inny dzień, więc wizyta u okulisty czeka ciebie w sumie na początku marca. Teraz jesteśmy już u dziadków, zaraz dostaniemy obiad.
A ja na początku marca mam y, imieniny.
Też prawda. No, Oliwia jest trochę zła, bo siedzieliśmy tam godzinę. Niepotrzebnie. A teraz y, dziadkowie gotują obiad. Pięknie pachnie schabem, więc może zjesz. Oliwia lubi schaba. I przynieś tą grę, zobaczymy, czy te grzybki pasują.
Ej, a gdzie jest trzeci grzyb?
No gdzieś w mojej torebce, zaraz go znajdziemy. Ty idź po grę i oby to było dobre, bo Oliwia bardzo się starała. Otwieramy.
To, to, to gdziekolwiek.
No może tutaj.
Ej no, trzyma się, zobacz. To jeszcze znajdę trzeciego. Gra została naprawiona. U nas jest siedemnasta dwadzieścia pięć, wróciłyśmy do domu. Oliwia stwierdziła, że jest głodna. Tam zjadłaś obiad i teraz tutaj będziesz zajadała naleśniki, czyli coś, co Oliwia kocha. No i słuchaj, ty zapomniałaś o jednej bardzo ważnej rzeczy.
Jakie?
Że my jakiś czas temu nagrywałyśmy taki wielkanocny challenge, pewnie kojarzycie, i w Empiku sobie Oliwia takie, yy, wzięła takie pudełeczko i tam ma być jakiś mini squishy.
Mm. O!
I ja już zdjęłam tą folię z tego, żebyś ty szybciej otworzyła to. I to wygląda tak, ale Oliwia jeszcze nie wie, co jest w środku, ja też nie. To była tylko taka folia. Więc jak chcesz, to zobaczmy. Trzy, dwa, jeden, coś wyskoczyło. I co to jest?
Helikopter, helikopter.
Co to jest za zwierzę?
Nie wiesz, to jest motylek.
Nie wiem. To jest motylek.
No.
Czemu on ma takie małe skrzydełka?
No bo squishy.
Dobra, ja się na tym nie znam, ale jakiś taki duży ten motylek, w sensie skrzydełka małe, a tutaj jest go dużo. No to takiego małego squishiaka mamy pierwszy raz. Jejku, jak ty jesz łapczywie, aż chyba cię nie będę pokazywać widzom, bo Oliwia takie po... <laughs> Powoli, nikt ci nie zabierze, ty głodomorze. Oliwia jest ciągle głodna, to jest jej taka przypadłość. No i słuchaj, ja sobie robię herbatę i ja mam teraz mnóstwo pracy, bo my tak naprawdę dzisiaj cały czas coś robiliśmy.
A podasz mi jeszcze wodę? Albo herbatę.
Herbatę owocową ci zrobię.
Dobra.
Zadowolona w ogóle jesteś z tego?
Mhm.
A ja się spodziewałam czegoś fajniejszego. To się nazywa Miry.
Miri.
No pewnie się czyta jakoś tak, ym, jakoś tak Miri, ale jest napisane Miry.
Miri.
Yy, dobra, co ja ci chciałam powiedzieć, kochana? Bo teraz jeszcze, w ogóle mamy dużo paczek od widzów, ale otworzylibyśmy chociaż jedną paczuszkę. A potem możemy ci z tatą zrobić niespodziankę, jeżeli masz oczywiście jeszcze na to siłę.
Okej.
Zgadzasz się?
Mhm.
W ciemno?
Mhm.
Ale ty nie wiesz, co ja chcę ci powiedzieć.
No. No to powiedz jaką niespodziankę.
No to o czym ty teraz myślisz?
Mm, nie wiem.
Ale chcesz tą niespodziankę?
No to, no to powiedz.
Coś, co lubisz. Strzelaj.
Mm, chodzy?
Koty?
Mhm.
Nie, nie koty. Nie mogę ci pokazywać, jak tak jesz. Musisz pomyśleć, co ty robisz raz w tygodniu i to lubisz.
Basen.
Chcesz jeszcze iść na basen? Czy już nie masz na to siły?
No dopiero prawie co wróciliśmy, no.
No i niedługo jest osiemnasta. Dasz radę czy nie?
No.
Czy już nie masz ochoty? Nie dasz rady. Ej, to jest pierwszy raz, kiedy Oliwia odmawia yy, wyjścia na basen. Niesamowite. Wow. Ale ja ciebie rozumiem, bo my, słuchajcie, wyjechaliśmy z domu, chyba, chyba było po jedenastej, jedenasta dziesięć i my dopiero teraz weszliśmy. Mieliśmy dużo spraw do załatwienia, jeszcze ten okulista, który nam nie wyszedł i nie powiem, bo troszeczkę się na to zdenerwowałam, no bo wiecie, czekałyśmy w kolejce i nic z tego nie wyszło, no ale dobra, czasami w życiu tak bywa. Po prostu pójdziemy za kilka dni i tyle, nie? A powiedz mi jeszcze, co z tymi okularami? Zmieniamy, czy zostajemy przy twoich?
Zostajemy przy moich.
Jesteś pewna? Pokazywałyśmy babci te zdjęcia i babci się podobało to, jak byłaś w tych różowych okularach. Taki mocny róż, róż.
Nie, to...
Taki wściekły kolor mi się też podobał.
<laughs> Mnie. No bo wyglądałam jak taka karna.
Nie jak Karyna! Ładnie ci było.
No dobra.
Okej, szanuję. Nie chcesz zmieniać okularów.
Mm.
Będą te dalej oprawki. I Oliwia do mnie mówi, żebyśmy zrobiły takie domowe lody. Nawet
No bo ja dzisiaj szłam po banany.
Oliwia poszła do sklepu kupić specjalnie banany, bo ty chcesz, żeby były lody bananowe. I my w takim starym odcinku właśnie tutaj robiłyśmy tęczowe lody. I nie mów, że jeszcze dzisiaj mamy to robić. Ach.
Gry, gry.
Tylko wiesz co, trzeba, trzeba by było znowu iść do sklepu i kupić jeszcze coś, bo z samych bananów nie zrobimy.
Były dzisiaj truskawki. No to, no to
Tam jeszcze coś się dodawało. Musimy wejść w to i zobaczyć, jaki to był przepis. I dopiero zrobimy listę zakupów. Ej, tu jeszcze było nasze stare intro. Zobacz, jak my tu wyglądamy. Kiedy to było? Rok temu. Jejku, jaki ja mam makijaż. A ty jak wyglądasz? Mhm, ale ci się przypomniało.
to będzie kiedyś tu.
To niech cię. Oliwia ma ciągle jakieś szalone pomysły. Nie wiem, czy się dużo zmieniłaś. No widać, widać, że tu jesteś taka malutka.
A kiedyś jak oglądałam dwa lata temu, to, to mówię, że to mówiłam, że byłam piszczałką. Bo, bo zamiast takiego normalnego mojego głosu, to, to bardziej piszczałam.
Ja sobie siadam i myślę, że zabiorę się za tą paczuchę od widza albo od widzki. I też przypomnę, że jeżeli wy byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy wam dane do naszego paczkomatu. Tam, gdzie numer telefonu, wpiszcie swój, a do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce. Taką paczkę rozpakujemy na odcinku. Czy dołączysz tutaj do mnie?
Dołączę.
No to proszę ładnie usiąść, zostawić już tego tableta. Nagramy to i się zagłębimy w temat, jak my te lody robiłyśmy.
Okej.
Ja wiem, że to było bardzo proste, to było banalne. A tu mamy taką paczkę z serduszkami. Możesz otworzyć wieczko. I na samej górze już są pytania do Oliwii.
Piękne.
Od razu, na wstępie. No to jedziemy z tym tematem.
Jeden. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Jakie jest ulubione zwierzę Oliwii?
No chyba każdy to wie.
No chyba tak.
Oczywiście, że kot!
Kot. Do której klasy chodzi Oliwia? Do pierwszej.
Mhm.
Ile lat ma Oliwia? Siedem.
Mhm.
Czy Oliwia ma chłopaka? To chyba już każdy wie.
Był taki odcinek nie tak dawno temu, że Oliwia jest zakochana. Chyba tydzień temu, równo tydzień temu.
Jak? Jaki naj...
Najbardziej przedmiot lubi Oliwia w szkole.
Chyba W F i informatyka.
Zgadzam się, Oliwia bardzo lubi chodzić na te zajęcia, a tutaj jeszcze jest takie serduszko i chyba jest list w środku. Hej, nazywam się Nikola, mam dwanaście lat. Bardzo lubię was oglądać, macie super filmy, lubię, jak ktoś mówi do mnie Niki.
Uuu.
My cię chyba kojarzymy, bo ty do nas często piszesz komentarze.
Świeczka.
Dlatego tak ładnie pachnie z tej paczki, bo tu jest świeczka zapachowa. Wow, ekstra. O, wow! I tu są dwie kule w śnieżynki. Oczywiście w środku jest czekolada. Także podzielimy się.
Wysyp na Oliwię i na...
Połowę na mamę, czyli ty połowę na mnie, ja połowę na ciebie, ale to jest bibuła i to będzie miłe, bo bibuła jest fajna, leciutka. Jest też knopers.
A pamiętasz, jak kiedyś dostałaś y, figurkami z, psi, z psiego patrola?
Pamiętam. Ja mówię, co ta Oliwia mi na głowę tam daje, wysypuje, a tam były figurki, one były naprawdę twarde i to nie było fajne.
Dla mnie było.
O, taka naklejka.
Okej.
Tutaj coś było w środku, ale wyleciało.
Trochę mi się wysypało mięso wyszło.
Coś było pięknie zapakowane.
Okej, proszę.
Pewnie ta świeczka. I teraz ty zapraszam niżej. To jest miłe. Ach, ty musisz się zawsze odsuwać, ty łobuzie jeden ty.
Ku, mm,
Kula do kąpieli!
mm, ładnie pachnie.
O, a to jest dla ciebie, bo jest napisane Oliwia. I to jest przepiękny naszyjnik, pewnie robiony przez ciebie, kochana. Jest kolejna naklejka z milkshake'iem. Jest teraz taka świeczka, to będzie idealne na Dzień Kobiet, bo się zbliża Dzień Kobiet, pamiętajcie, ósmego marca. Będzie nasze święto, będziemy świętować.
Oliwia?
A to jest dla mnie i to jest czterolistna koniczynka i to jest na szczęście. Też masz. Jejku, jak fajnie. I też, że ktoś o mnie w końcu pomyślał. Love you, kochana. A tutaj jeszcze co my mamy? Takie coś, taka naklejka. I
A nie, to jest skądś... No nie, handmade.
I tutaj już są takie karteczki. Niki, bardzo Ci dziękujemy. Jest nam strasznie miło, że o nas pomyślałaś, że nam to wszystko wysłałaś. Ja wiedziałam, że, że Ty to zrobisz. Ja wiedziałam, że Oliwia się nie powstrzyma, nie?
No co, masz teraz... Uś- uśmiechnij się.
Oliwia jeszcze mi musi zrobić zdjęcie na koniec do yy, galerii takich różnych dziwnych min i takich rzeczy na głowie. Standard. Ej, ja tego jeszcze nie widziałam. I to słuchaj, jakieś to są ciasteczka. Na pewno spróbujemy, bo jeszcze takich nie mieliśmy.
A jak one się nazywają?
No zobacz sobie, tak, black, bubble gum, coś takiego.
Bleki.
Fuh. Kochana, jeszcze raz Ci dziękujemy.
No okej, no to, no to ja idę...
Buziaki do Ciebie lecą. Z serducha Ci robimy.
No to ja idę y, po sprzęt do sprzątania.
O, i to mi się podoba, bo zawsze Oliwia mnie zostawia z tym wszystkim. Ja muszę to sprzątać, a dzisiaj, no, słyszeliście, Oliwia będzie mi pomagać. Kochana, życzymy Ci wszystkiego, co najpiękniejsze. Mamy najlepszych widzów na świecie. A co do czterolistnej koniczynki, jeżeli oglądacie nas codziennie, to wiecie, że Oliwia posadziła czterolistną koniczynkę, którą podlewamy codziennie, ale jeszcze nic tam z niej nie wyrosło. Zresztą pokażę Wam. Na razie ona jest w takim stanie. Widzicie? Nic tutaj nie ma oprócz tej ziemi. Jeszcze mamy nadzieję, że jednak coś wykiełkuje. Ale to się dopiero okaże za, no za dwa trzy dni. Także tyle. Okej, na sam koniec tego odcinka ja pozdrowię nie wiem ile osób, ile osób?
Ym, hmm, trzynaście.
No okej, trzynaście to trzynaście. I pierwsze pozdrowionka wysyłamy do Mai, która napisała z konta Patrycjusz Psuja dwa dziewięć jeden pięć. Buziaki. Pozdrawiamy Agnieszkę Badura i to jest nasza stała widzka, która często komentuje nasze odcinki. Love you. Pozdrawiamy M R Mega jeden pięć zero dwa jeden dziewięć osiem sześć. Taka jest nazwa konta. Pozdrawiamy Lenę Rybną. Buziaki lecą do Marceliny, która napisała z konta Karolina Kubiak siedem cztery osiem osiem. Pozdrowienka lecą do Mai, która napisała z konta Maja Gornisiewicz, myślnik Q dziewięć B. Pozdrawiamy Kingę Targosz. Buziaki lecą do Amelki, która ma dziewięć lat. Wiemy o tobie jeszcze tyle, że jesteś w trzeciej klasie i napisałaś do nas z konta Agnieszka Gizińska jeden trzy dziewięć zero. Przesyłamy teraz pozdrowionka do Hani, która napisała z konta po prostu człowiek jeden siedem dziewięć siedem.
Po prostu człowiek?
Taka nazwa konta, serio.
Fajne.
Pozdrawiamy Anię, która napisała z konta Hanna Szancer. No i teraz pozdrowiłam dziesięć osób, to jeszcze trzy. Pozdrawiamy Emilia P, myślnik K trzy V i ty prosisz o pozdrowionka dla samej siebie i dla brata. Niestety nie wiemy, jak twój brat ma na imię, ale oczywiście serdecznie was pozdrawiamy.
Teraz pozdrawiamy Olę Lysik, myślnik W U sześć S T. I ostatnie pozdrowionka na dzisiaj polecam do Zuzi Wojsz, która we wtorek, dwudziestego piątego lutego miała urodziny. Niestety nie wiemy które, ale y, oczywiście i tak składamy Ci najserdeczniejsze życzenia. Zdrówka, szczęścia i słodyczy mama i Oliwia Ci życzy. No i to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się jutro. Pa, pa, całusy sto dwa! A tak w ogóle to my mamy więcej paczek, wiesz, i w końcu musimy się wziąć za rozpakowywanie ich.
Ej, tutaj jeszcze.
Możesz mi też z włosów wyjąć, bo nie wiem, czy coś mam.
Masz.
O, jak zwykle.
Ale poczekaj, bo na razie sprzątam.
Ostatnio to chyba przez dwa dni wyjmowałam. Tak mi się powkręcały rzeczy do włosów i nie mogłam sobie poradzić.
A pamiętasz ten ryż?
Pamiętam, jak zdjęłam bluzkę wieczorem, e, to miałam ten ryż.
To, to ryż.
Tak, bo kiedyś nam, bo jeszcze jest kamera włączona w ogóle, nie? Ale nie tak dawno temu ktoś nam wsadził ryż, żebyśmy na siebie wysypały i to jednak nie był dobry pomysł. Słuchajcie, nie był. Ten ryż wszedł wszędzie, pod szafki, wszędzie po prostu, wszędzie był.
Nawet był pod łóżkiem, w, w naszych włosach.
Wszędzie, wszędzie.
Wszędzie, nawet na puszinach.
Ja myślę, kochana, że już się rozłączamy, nie?
No.
Bo wszyscy nas i tak słuchają. Podsłuchują nas. <laughs>
Nie podsłuchiwać.